Kosmetolog wytyka Twoje błędy w pielęgnacji i myślę, że przynajmniej jeden z nich popełniasz, także sprawdź i dowiedz się, co warto zmienić. Nie dezynfekujesz swojego telefonu. Słuchaj, zabierasz go do toalety, zabierasz go w różne inne miejsca, przykładasz go co chwilę do twarzy, która ma make-up i inne produkty. Myślę, że warto sobie wykształcić taki nawyk, że trzymasz chusteczki dezynfekujące i na przykład raz dziennie przed spaniem sobie po prostu przejedziesz po tym telefonie i myślę, że stan Twojej skóry może się poprawić, szczególnie jeśli masz trądzik. Powiem tak, najpierw myjemy nasze ręce, a potem działamy i serio to jest taki prosty trik, a naprawdę może zmienić stan Twojej skóry, więc myjemy rączki. Nie zmywacie płynu micelarnego i to się tak często zdarza. Jeszcze pracowałam w gabinecie, to to było dosłownie nagminne i no dosłownie co trzecia moja klientka nie zmywała płynu micelarnego. Ale dlaczego trzeba go w ogóle zmywać? Jeśli go nie zmyjecie ze swojej skóry, to zostawiacie na twarzy resztki miceli i resztki substancji myjących, potem reszta pielęgnacji nie działa, wasza skóra może być podrażniona, może się zapychać, także dosłownie taki turbo prosty trik ode mnie, który naprawdę jest darmowym trikiem. Po prostu zmywajcie swój płyn micelarny. Myjecie twarz przez 10 sekund, żeby mieć to już tylko szybko z głowy i iść spać, bo jesteście zmęczone po całym dniu. I ja to doskonale rozumiem, ale no niestety takie działanie na szybko przekłada się na dużo gorszą jakość waszej skóry i jej stan. Także co zrobić? Słuchajcie, przede wszystkim twarz myjemy dwuetapowo i ja Wam polecam jeden produkt, na przykład olejek, i to jest olejek, który mi się sprawdza i bardzo go lubię. Nakładamy go na suchą skórę, masujemy 60 sekund, spróbujcie się w tym czasie zrelaksować, potem zmywamy wodą letnią, nie za ciepłą, nie za zimną. Nakładamy żel lub piankę, tutaj są moje rekomendacje. No i znowu działamy 60 sekund, żeby wszystko zmyć. Make-up, SPF, naprawdę 10 sekund po prostu nie wystarczy i reszta pielęgnacji będzie dużo gorzej działała. No i mam taki tip dla Was. Jeśli nie chcecie tego robić przed spaniem, bo jesteście już zmęczone i ja się nie dziwię, bo mam tak samo, <laughs> uwierzcie mi, to mam dla Was taki super tip. Jak wrócicie do domu z pracy, to zróbcie to od razu i będzie z głowy. Kolejny błąd, jeśli chodzi o oczyszczanie twarzy i mycie ząbków przy okazji, no to najpierw robicie pielęgnację, a potem myjecie zęby. No to jest totalnie, totalnie bez sensu. Słuchajcie, no zmywacie sobie całą tą pielęgnację tutaj w tym obszarze, którą zrobiłyście, a poza tym pasta może zostać na waszej skórze i możecie dostać tak zwanego podrażnienia okołoustnego. Tutaj załączam Zdjęcie i uwierzcie mi, że nie chcecie tego mieć. Także jak działamy? Najpierw myjemy nasze ząbki, a potem działamy z pielęgnacją naszej twarzy. Kolejny błąd to jest ręcznik tak zwany do wszystkiego. Do włosów, do ciała, do twarzy, do rąk. Po prostu lecicie z jednym ręcznikiem. I to jest domena często facetów. Ale wiem, że Wy, kobitki, też często tak niestety robicie. I naprawdę, słuchajcie, kupcie sobie osobny ręcznik do twarzy. Niech ono sobie gdzieś tam wisi, może być schowany, nie wiem, żeby tam nikt go Wam nie użył <laughs> przez przypadek, bo często widziałam na TikToku takie zabawne dosyć filmy, że facet wziął lasce turban i wycierał wszystko tym turbanem, a potem ona go założyła i miał takie aha, ups. <laughs> No, także najlepiej będzie, jak kupicie sobie taki ręcznik do twarzy osobny i będziecie go po prostu używać tylko i wyłącznie do Waszej twarzy. No oczywiście szyja, no to tam wiecie, no ja to zaliczam jakby jako jedność. No i właśnie kolejny błąd to jest to, że Wy często w ogóle robiąc pielęgnację zapominacie o tym, że macie szyję i dekolt. Słuchajcie, nie chcecie się kiedyś obudzić i mieć takiego, kurde, w sumie twarz mam spoko, a szyja, dekolt, no jest gorzej. I serio, jeśli robicie pielęgnację, jeśli nakładacie krem z filtrem, to pamiętajcie po prostu, żeby nałożyć tutaj też wszystko. No bo mówię, nie chcecie się kiedyś obudzić z tym, że wasza skóra wygląda dobrze, a wasza szyja źle i szyja się w ogóle szybciej starzeje, bo tutaj skóra jest dużo cieńsza, tak samo jak okolica pod oczami. Także zwróćcie na to uwagę, że nie dbamy tylko o skórę twarzy, ale też, no tak chociaż dotąd. No i kolejny błąd, myślę, że ostatni, bo nie chcę też Was tak tutaj <laughs> cisnąć, to jest niewymienianie pościeli. Jeśli chodzi o pościel, no to wiecie, idziemy spać. Ta pielęgnacja, można się trochę w tą pościel wetrzeć. No i wiecie, tak, no i pot, i te bakterie, i ten kurz, wszystko, nie? No i po prostu jeśli Wy nie wymieniacie pościeli na przykład 2 tygodnie, no to może być ciężko. Także jak ja, kosmetolog, rekomenduję zmieniać pościel. Jeśli chodzi o poszewkę, no to jeśli macie trądzik, to już w ogóle jest wykrzyknik w tym miejscu, no to wtedy swoją poszewkę wymieniacie co 2 dni, 3. Jeśli chodzi o pościel, kołderkę i tak dalej, prześcieradło, no to tak raz w tygodniu myślę, że będzie ok, też bez przesady, że wiecie, robicie 50 tysięcy prań nagle, gdzie to w ogóle wieszać, o Jezu. <laughs> No także to w sumie tyle ode mnie na ten moment. Jeśli jeszcze chcecie coś do tego dodać, no to nie krępujcie się absolutnie. Zapraszam do komentarzy i dajcie znać, co byście jeszcze chcieli zobaczyć. No to jest taki randomowy, myślę, że temat, tak jak chciałyście właśnie, żebym dawała Wam takie różne tipy pielęgnacyjne, na Instagramie mi o tym pisałyście. No także spełniłam Waszą prośbę. Mam nadzieję, że Wam się to super oglądało. No i do zobaczenia.
Jeszcze jeden kolejny błąd i to się też bardzo często zdarzy, jeśli chodzi o Wasze pędzle, na przykład do makijażu, gąbeczki itp. Po pierwsze, są one trzymane w łazience, w ogóle nie zamknięte niczym. A w łazience mamy też toaletę, którą jak spuszczamy niezamkniętą, to tworzy nam się totalny, ogromny problem, ponieważ toaleta, kiedy spuszczamy wodę, te bakterie wszystkie lecą nam po całej łazience i co? Osiadają nam się na naszych pędzlach i na naszym beauty blenderze, który później namiętnie używamy do naszej twarzy i dziwimy się, skąd te niedoskonałości. Ano właśnie z toalety. Niestety one mogą się stamtąd właśnie pojawiać, więc mój tip do Was, chowajcie swoje pędzle i beauty blendery. Fajnie, że spuszczacie wodę przy zamkniętej klapie, ale nigdy nie wiecie, jak to działa z innymi.